Moi drodzy, dzisiaj trochę o tym, co Jezus robił, kiedy był na ziemi, zostawiając nam wzór, z którego, skoro nam zostawił, powinniśmy skorzystać. No tak czy nie? Więc dzisiaj trochę o nocnych czuwaniach. Ale najpierw idziemy do Jezusa. W kolejny dzień, w który przychodzimy, Panie Jezu Chryste, by powiedzieć Ci, zamieszkaj w nas przez decyzję woli, bo przecież nas kochasz, umarłeś za nas każdy grzech, a my decyzją woli możemy kolejny raz powiedzieć tak, jesteś Zbawicielem i Panem. Czytamy 124 punkt katechizmu, który mówi: Słowo Boże jest mocą Bożą ku zbawieniu każdego wierzącego. W pismach Nowego Testamentu znamienitym sposobem jest uobecnione i okazuje swoją siłę. Pisma te przekazują nam ostateczną prawdę objawienia Bożego i ich centralnym przedmiotem jest Jezus Chrystus, wcielony Syn Boży, Jego czyny, Jego nauczanie, Jego męka, Jego zmartwychwstanie, a także początki Kościoła pod działaniem Ducha Świętego. Słowo Boże, które jest mocą Bożą ku zbawieniu. Daj nam, Panie, tak traktować Słowo Boże, tak je przyjmować, tak do niego przylgnąć w naszym życiu, by było ono dla nas fundamentem, na którym budujemy. Amen. Posłuchajmy słowa. Stało się zaś w dniach tych, wyszedł on na górę pomodlić się i był całą noc spędzającym na modlitwie do Boga. I kiedy stał się dzień, przemówił do uczniów jego, wybrawszy sobie z nich 12. Tych wysłannikami nazwał. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ważnych chwilach Jezus idzie gdzie? Na modlitwę. Czy to nie jest dla nas pewna podpowiedź? I nie idzie, powiedzmy sobie wprost też, na modlitwę, która jest modlitwą łatwą. Kto był całą noc na czuwaniu, wie, jak to czuwanie daje się w znaki, jak to czuwanie powoduje, że człowiek przeżywa poszczególne godziny tejże nocy. Tutaj to czuwanie jest związane z bardzo konkretną decyzją. Pamiętamy, że za Jezusem chodziło mnóstwo uczniów, a z tych mnóstwa uczniów wybrał On tych, których dopuścił bliżej. I nie możemy mieć pretensji do tego, że niektórych dopuszcza bliżej, bo potem z tej dwunastki wybiera jeszcze innych trzech, których bierze ze sobą na górę Przemienienia, a jeszcze z tej trójki tylko jeden na przykład leży na jego piersi, kiedy leżą dookoła pierwszego ołtarza, pierwszego stołu. Niektórym się to w głowie nie mieści, jak można było tak spożywać pierwszą mszę świętą, przeżywać pierwszą mszę świętą. No ale takie były zwyczaje. Jeśli byśmy chcieli naśladować Jezusa, jakaś część pewnie by zrezygnowała z sprawowania mszy świętej, bo powiedzieliby, to jest niegodny sposób. Tak się to działo podczas pierwszej mszy świętej, czyli ostatniej wieczerzy z uczniami. Leżeli dookoła na niziutkim, na dywanach, bo w taki sposób celebrowano między innymi Paschę. No ale dlaczego jest to ważne dla nas? Po pierwsze dlatego, że apostołowie to umieścili w tym opisie przed wyborem. Żadne słowo w Piśmie Świętym nie jest przypadkowo zawarte. Te słowa są potrzebne dla nas. I może trzeba dzisiaj nam powiedzieć tak, jeżeli mają się dokonać jakieś wielkie wybory w naszym życiu, to należałoby chociaż trochę więcej czasu spędzić na modlitwie. Może należałoby poświęcić jakąś noc na czuwaniu. Może należałoby odejść od tego wszystkiego. Niektórzy współcześni teologowie mówią, może należałoby pojechać do jakiegoś sanktuarium. My w tym tygodniu będziemy mieli przepiękną pielgrzymkę właśnie do sanktuarium, jednego z piękniejszych sanktuariów w Polsce, w Skrzatuszu, takiej perełki diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Nie tylko sanktuarium jest cudownie odremontowane, zabytkowe, ale także ten dom rekolekcyjny, który ma wszystkie możliwe atrybuty, żeby na taką adorację zostać, na taką modlitwę zostać całą noc. Albo może gdzieś pójdziesz na taką całą nocną modlitwę, jeśli tego potrzebujesz, jeśli stajesz przed decyzjami. Znam konkretne sytuacje osób, które mierzyły się z podjęciem decyzji, kiedy zostały, podobnie jak Jezus, podjęły taką decyzję, której są wierne przez całe życie i za którą idą i mówią wprost, to była decyzja, która była przemodlona, przemyślana, przemedytowana, no i wynikała właśnie z takiego czuwania jak Jezus, który czuwał przed wyborem 12.
Co dzisiaj dla nas z tego wynika? No, sama treść tego, co powiedzieliśmy sobie przed chwilą. Może warto by było tylko dodać to, co kiedyś stanowiło w ogóle źródło naszego całego rozważania filmiku, że właściwie ta dobra modlitwa, powiedzmy sobie wprost, ona się zaczyna wtedy, kiedy my uczymy się tracić czas dla Jezusa. Kiedy jeszcze nie nauczyliśmy się tracić czasu dla Jezusa, to jeszcze jest to często modlitwa bardzo mechaniczna. Pamiętajmy o tym. No dobra, na dzisiaj tyle. Chciałbym Was poprosić o to, byśmy dzisiaj w komentarzach pod filmikiem wpisali jakieś krótkie formy świadectw tego, co zdarzyło nam się na modlitwie, kiedy czuwaliśmy, oczekując po prostu obecności Boga, trwając przy Nim, towarzysząc Mu, żeby to była forma świadectw kilkuzdaniowych. Te ze świadectw, które mają serduszko dodatkowo, biorą udział w losowaniu, już wiecie czego, różańca. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. No i do zobaczenia jutro.